Wydaje się, że praca jako temat to najnudniejszy z takich typowych maturalnych tematów, tak? Na pewno to kojarzycie. Matur- praca w renesansie, praca w pozytywizmie, etos pracy, praca u podstaw. Wydaje się, że właściwie jest to temat wyświechtany do cna, ale ja bym chciał wyjść trochę poza konwenans i spróbować o tej pracy powiedzieć coś więcej. Bo zobaczcie, kiedy mówimy o pracy, to poczucie takiej nudy, monotonii wynika z samej natury pracy. Praca jest wysiłkiem i ten wysiłek każdy z nas prędzej czy później będzie musiał podjąć, bo praca służy po prostu temu, żeby utrzymać się przy życiu. Mówimy o pracy jako regularnym wysiłku, który albo służy jakiejś produkcji, albo jakimś usługom, albo o pracy zarobkowej, gdzie za to, co ja potrafię i robię, tak jak teraz na przykład do was mówię i wysłuchacie, tak? Jest to jakaś forma, prawda, wymiany, więc praca może mieć również charakter zarobkowy, ale nie każda praca, żeby było jasne, jest zarobkowa, bo jeżeli mówimy y, o kobiecie, która zostaje w domu y, z dziećmi, wiemy, że to też jest praca. Jest zresztą taka piękna piosenka, jestem mamą, to moja kariera, tak? Gdzie tak naprawdę pojawia się problem pracy? Gdzie możemy ten temat ugryźć, żeby coś ciekawego się tutaj pojawiło? Myślę, że pierwsza powieść, która od razu przychodzi do głowy w kategoriach powieść o pracy, no to jest arcypowieść polska, czyli Lalka. I problemat pojawia się od razu w pierwszym rozdziale. Zanim poznamy jeszcze Rzeckiego, zanim poznamy Wokulskiego, poznajemy radcę Węgrowicza i przemysłowca Deklewskiego. I oni sobie rozprawiają, tak? Problem, który przed nami staje, dlaczego człowiek, który był już ustawiony w życiu, a więc Wokulski, dlaczego ktoś, kto ma w ręku olbrzymie pieniądze, dokładnie trzydzieści tysięcy rubli, dlaczego on ryzykuje życie, poświęca się, dlaczego stawia wszystko na jedną kartę, w każdej chwili ten majątek może stracić, tak? Dlaczego on to robi? Yy, to, tam odpowiedź jest jedna, bo to wariat, bo normalny człowiek jak już zarobi, to więcej nie chce pracować. Myślimy często o pracy w kategoriach czegoś, czego wolelibyśmy nie robić, gdybym ja nie musiał pracować, tak? Taka wyobraźnia yy, Dyzia Marzyciela. Co byś zrobił, gdybyś wygrał duże pieniądze? Ale właśnie postać Wokulskiego pokazuje nam, że istota pracy nie polega tylko na tym, że jestem pod ciągłym przymusem, a gdybym nie musiał, to bym nie pracował.
Właściwie cała powieść jest o tym, dlaczego Wokulski ryzykuje. Oczywiście to najprostsza odpowiedź, bo spodobała mu się Izabela yy, i on by chciał jej zaimponować, ale myślę, że to jest odpowiedź zbyt prosta. Bo widzimy kogoś, kto ma w sobie potężną siłę, kto ma w sobie dar, kto potrafi robić pieniądze. Ktoś, kto widzi dookoła siebie jakąś przestrzeń zagospodarowania. Ma w sobie taką mentalność człowieka gospodarza. To widzimy na przykład wtedy, kiedy chodzi po tych bulwarach, prawda? Bo praca tak naprawdę nie służy tylko temu, żebym ja miał. Ale praca jest czymś, co nas wewnętrznie kształtuje. Praca jest bardzo głęboko częścią naszej tożsamości. Definiujemy się przez to, co robimy. Ktoś tak ładnie powiedział, kiedy zapytamy kogoś tak ad hoc na ulicy, kim jest, to pierwsze, co wam powie, najpewniej, bo nie zawsze, to będzie odpowiedź w kategoriach pracy. Jestem kominiarzem, jestem sprzedawcą, jestem wykładowcą, jestem nauczycielem. Myślimy o sobie w kategoriach tego, co robimy, bo to jest największa część naszego życia. Są ludzie, którzy bez reszty utożsamiają się ze swoją pracą. Praca jest wartością nie tylko materialną, praca jest wartością duchową. Takim poetą, który tak wysoko podnosił pracę jako wartość, jest Cyprian Kamil Norwid. I ten fragment z Prometidiona, który zapewne znacie, może niekoniecznie wiecie, że to Prometidion, ale ja go przytoczę. Bo nie jest światło, by pod korcem stało, ani sól ziemi do przypraw kuchennych, bo piękno na to jest, by zachwycało do pracy. Praca, by się z martwych wstało. Tutaj badacze zgodnie powiedzą, że nie chodzi tylko o pracę w wymiarze zawodowym. Chodzi o głęboką pracę nad sobą i tak dalej, i tak dalej, ale dalej pozostajemy w obszarze dyskusji nad pracą. I Norwid przenosi problem pracy na problem duchowy. Praca jest czymś, co prowadzi do metanoi, do wewnętrznej przemiany, do zmartwychwstania. Człowiek pracując staje się innym człowiekiem. Jest coś takiego jak etos człowieka pracy. Jak to poczucie, że zobaczcie, że moja godność wiąże się z tym, że pracuję. Mnóstwo ludzi cierpi nie mając pracy, nawet jeżeli mają jakieś tam źródła utrzymania. Bo nagle okazuje się, że ktoś ich nie chce. Że te talenty, które mieli, te umiejętności, nagle są nieprzydatne. To jest olbrzymi problem emocjonalny tego, że ktoś nie ma pracy. Stąd biorą się często różne problemy. Takie piękne opisy pracy fizycznej. Zobaczcie, coś pięknego jest właśnie w pracy fizycznej. Mamy na przykład w Nad Niemnem. Tam, gdzie Jan Bohaterowicz na przykład, widzimy go w polu, który yy, jest silny, który, którego rozpiera energia, który jest zjednoczony z ziemią. Tak się pięknie mówi o przymierzu z ziemią, właśnie w kategoriach tej powieści wiejskiej, tak? Który y, właściwie nie widzi się poza tym miejscem. On nie jest kimś, kto łatwo ulega emocjom, ale jednak widać w nim to umiłowanie ziemi. Natomiast tak dużo mówiąc ciepłego i miłego o pracy, nie mogę zapomnieć o tym, że praca nie powinna być jedynym sensem życia. Bo wiek dwudziesty to wiek chorych ideologii. Jedna z tych ideologii wyniosła pracę na piedestał, twierdząc, że praca jest wartością najwyższą. Mówię oczywiście o marksizmie. Bardzo długo żyliśmy w systemie, w którym jedyną wartością, no, jedyną tą najwyższą wartością była praca. Człowiek nie jest stworzony do kieratu i człowiek nie jest maszyną. A bardzo często tak myślimy o sobie w takich kategoriach maszyny. To jest osobny temat, może na osobny film. Człowiek jako maszyna. Maszyna, która nie potrzebuje odpoczynku. Nie. W życiu potrzebny jest balans. Świadomość tego, że ja jestem stworzony do pracy, ale ta praca musi mieć swoje ramy. I odpowiedź właśnie tym ideologiom zaczęła dawać literatura gdzieś właśnie w połowie wieku. Wiersz, który jest dość znany, Adama Zagajewskiego, Filozofowie. Tutaj te cytaty, te nawiązania są bardzo jasne, zwłaszcza dla kogoś, kto żył w tamtych czasach. Przestańcie nas oszukiwać, filozofowie. Praca nie jest radością. Człowiek nie jest najwyższym celem. Praca jest potem śmiertelnym. Boże, kiedy wracam do domu, chciałbym spać, lecz sen jest tylko pasem transmisyjnym, który podaje mnie następnemu dniu. W tym wierszu odnajduję pewne emocje, które jeszcze pamiętam z minionej epoki. To poczucie, że człowiek jest uwiązany, że jest zmuszony do tego kieratu, z którego nie ma ucieczki. Praca powinna być wynagradzana tak, żeby człowiek miał w swoim życiu przestrzeń na pracowanie i niepracowanie. Ale wracając do punktu wyjścia, praca jest czymś, co nadaje człowiekowi godność. Jak to niektórzy ładnie mówią, jeżeli znajdziesz pracę, która sprawia ci przyjemność, która jest zabawą, tak, to nigdy tak naprawdę nie będziesz pracował. Człowiek jest istotą integralną. Odpowiadając sobie na pytanie o sens naszej egzystencji, musimy znaleźć swoje miejsce, myśląc w kategoriach oczywiście jakiegoś swojego zaangażowania, bo pracując wyznaczamy również relacje z innymi ludźmi. Zobaczcie, praca to nie tylko moja relacja do świata rzeczy, ale to również relacja do innych ludzi. To przestrzeń tych ludzi, z którymi robię podobne rzeczy. Jest to niezwykle ważne. To są pasje, które wspólnie dzielimy. To też jest jakaś forma istnienia.
Natomiast należy pamiętać, że bardzo często my w pracę też uciekamy, nie radząc sobie z różnymi przestrzeniami życia. Tego nie wolno robić. Praca powinna być częścią naszej egzystencji i w pewnym momencie trzeba powiedzieć też pas. Tak jak powiedziałem w filmie o zabawie, tak? Praca to jest jedna strona medalu, ale musi być czas na świętowanie, musi być czas na odpoczynek, musi być też czas dla rodziny. Współczesny świat wymaga od nas coraz więcej. Trzeba wrócić do momentu, w którym to wszystko było jakoś poukładane.